Byłam w miejscach, o których chciałabym nie pamiętać. Słyszałam słowa, które odcisnęły na mej duszy piętno. Czułam się tak samotna, jak tratwa pośrodku oceanu. Dryfowałam bez celu, sztormami miotana. Wierzyłam głęboko, że tak wygląda życie, że świat to okrutne miejsce i że wcale się tu nie liczę. Ani moje słowa, ani moje łzy, ani nawet ta tęsknota, co w sercu się tli. Aż odnalazła dusza ma do serca mego drogę. A wtedy poczułam, jak wiele mogę, jak bardzo poruszyć mogą moje słowa, jak ważny jest każdy z nas i jego własna droga, jak wiele możemy dać światu, będąc po prostu sobą. I że otwarte serce znaczy więcej niż otwarte oczy. I że nie da się iść do przodu, gdy trzymają nas żal okowy. I że tylko wybaczając innym, możemy wybaczyć samym sobie.